Zapachniało nam latem, a latem konkretnie roku 1969 roku. W audycji coś obejrzanego na antenie akademickiego Radia Luz. Przeżywamy trochę to, że festiwal filmowy Nowe Horyzonty się skończył, ale z drugiej strony jak kończyć to z przytupem, dlatego dzisiaj recenzujemy film Zamknięcia. Najnowszą premierę Quentina Tarantino, które swojej szerokiej premiery doczeka się już w przyszłym tygodniu, czyli pewnego razu w Hollywood. Film, który jak żaden inny przenosi nas w sam środek przepięknej epoki, ale czy mówimy o przepięknym filmie?

Aleśmy się wyczekali na tego Quentina Tarantino. Cztery lata. Od czasu jego ostatniej premiery westernu Nienawisna ósemka. Trochę to wpada w tą e, retorykę jednego filmu co trzy lata. Tym razem e, troszkę trzeba było poczekać dłużej, ponieważ Quentin Tarantino z, no, zerwał współpracę ze swoim stałym producentem Harvey'em Weinsteinem. Dlaczego? No, to chyba powszechnie wiadomo. Tak czy siak szukano nowego producenta i znalazło się Sony, które powiedziało. No damy wam, damy ci tyle pieniędzy, ile chcesz. Na co Quentin mówi: To ja sprawdzam i chcę na pewno 100 milionów. Na co co mówi? Spoko. W związku z czym mamy najdroższy film Quentina Tarantino w jego karierze i to widać na każdym kroku i ja jestem wybaczyć w taki budżet i tyle oczekiwania on zdecydowanie wykorzystał te 100 milionów, które dostał, bo na każdy... minimum, bo my nie wiemy ile on dokładnie dostał, na pewno jest to ponad 100 milionów. Ale przyjmijmy, że 100 milionów na pewno nie zostało wyrzucone w błoto, bo to jak on skrupulatnie podszedł do odwzorowania tamtej epoki, no to ogląda się po prostu fenomenalnie. Ogląda się to świetnie i to, że Quentin Tarantino kiedyś powiedział, że on chciałby być tak, jak już, jak już dawno przestanie robić filmy, to on chciałby być kojarzony jako ten reżyser od westernów. No i mamy Django, czyli jego taki pierwszy western, western. Później Nienawistna Ósemka, czyli western w konwencji teatralnej. I teraz mamy pewnego razu w Hollywood. Film, który się dzieje w Hollywood w 1969 roku. I jest on w środowiskach artystycznych, aktorskich, a jednak jest to western. Bo przynajmniej trochę. Tam jest więcej niż jeden Western, tam jest przynajmniej pięć westernów w tym filmie. Co najmniej pięć, a myślę, że jakbyśmy mieli to podliczyć, to jeszcze jest ich więcej i całość w sumie toczy się wokół Westernów. Bo tematyka tego filmu myślę, że to nie będzie spoilerem, bo to można było gdzieś tam wyczytać między wierszami albo z samej kampanii reklamowej. No głównym bohaterem filmu jest Leonardo DiCaprio. Chciałbym powiedzieć, że jest to postać grana przez Leonardo DiCaprio, ale można tam odnaleźć mnóstwo nawiązania. Do prawdziwej kariery Leonardo DiCaprio, on tam gra. No takiego aktora, który już jest troszkę na, na wylocie. Rick Dalton on się nazywa. Kojarzony był z westernami, a teraz to tak. Grywa sobie w serialach, co jest trochę ujmą dla niego jako aktora. Ale on cały czas podkreśla, że westerny są dla niego właściwie życiem. On grał w westernach, on czyta historie o Kowbojach, o szeryfach, o tych złych, którzy tam gdzieś na dzikim zachodzie sobie żyją. No i nie chce się wcale od tego odcinać. No boże, broń, tylko chciałby grać w tych lepszych westernach, a nie w serialowych westernach i przez to trochę wpada w kryzys wieku średniego. Z pomocą przychodzi mu jego chyba najlepszy przyjaciel. Cliff Booth, który zawodowo jest kaskaderem Daltona, czyli pojawia się w tych scenach, w których no, Rick Dalton nie mógłby się pojawić, bo naraziłoby to na szwank całą produkcję. Pierwsza scena w tym filmie w ogóle tłumaczy nam, dlaczego jest tam ich dwóch i jak to się dzieje. I to było dość urocze. I tych dwóch panów przemierza sobie swoim Cadillac'em. Los Angeles po prostu i tak sobie jeżdżą i to jest praktycznie cały film. Poczekaj, poczekaj, bo ten Cadillac jest Rika, Cliff tylko prowadzi, bo on uprawia zdrowy tryb życia, jak na kaskadera przystała. Rick Dalton, ponieważ jest trochę gwiazdą. gwiazdą, zabraną mu prawo jazdy. Podoba mi się, że w żaden sposób nie próbowałeś zaprzeczyć temu, że cały ten film. W zasadzie sprowadza się do przejażdżki przez Los Angeles, bo nie ma tam elementów tak zawiłej fabuły, których byśmy oczekiwali po kwentinie Tarantino. Ale mimo wszystko, ogląda się to świetnie. Coś obejrzanego. Postaramy się dzisiaj w audycji coś obejrzanego nie zaspoilerować filmu pewnego razu w Hollywood, jak tylko się da. Nie jest to łatwe, aczkolwiek postaramy się. Sam Quentin Tarantino na festiwalu w Cannes apelował do wszystkich, którzy obejrzą ten film, żeby go. No, może nie tyle nie komentować, bo to by była cenzura i zamach na wolność słowa, ale żeby nie zdradzać kluczowych elementów fabuły, więc. To, co się da, to powiemy, i wspomnieliśmy o rewelacyjnym duecie pierwszoplanowym, który na ekranie jest. Leonardo DiCaprio, Brad Pitt i oni grają pierwsze skrzypce. Ale punktem wyjścia całej tej historii jest tak naprawdę to, że Sharon Tate ze swoim mężem wprowadza się do Los Angeles. I problem jest taki, w zasadzie problem, to jest przyczynek do zawiązania fabuły, że wprowadzają się. Dom obok głównego bohatera, czyli Leonardo DiCaprio. Gdy mówię Sharon Tate z mężem, mówię dość celowo, ponieważ Roman Polański pojawia się w tym filmie, ale on jest tam tak trochę na uboczu. Ale właściwie, nie wiem, nie, to nie będzie spoiler, ale Rick Dalton chce wykorzystać ten fakt, że to właśnie Roman Polański mieszka obok niego, więc wystarczy mu pewnie jedna impreza nad basenem i już skończy się jego męka związana z graniem z serialami. Tak, to jest pierwsza interakcja, jaką widzimy między głównymi bohaterami a małżeństwem polańskich. To jest Rick Dalton, czyli Leonard DiCaprio, mega podekscytowany. Wow! Roman Polański wprowadził się koło mnie. Ten reżyser, który może pozwolić sobie na wszystko, wprowadza się do mnie, koło mnie. Może zagram w jego Chociaż no właściwie, czy można to nazwać interakcją? Bo i Polański, tej? nawet nie zwracają uwagi na sąsiada. I w tym momencie już widzimy mniej więcej, jak zawiązują się te relacje między głównymi bohaterami. No bo mamy tego aktora, który jest już starej daty. On raczej siedzi sobie w domu, pije sobie alkohol i uczy się kolejnych linii dialogowych do kolejnego pilota serialu, który raczej nie zdobędzie rozgłosu. Natomiast, gdy widzimy Polańskich, a konkretnie Sharon Tate i Romana Polańskiego, to oni brylują, oni chodzą na imprezy, nawet w Playboyu. Raybon Mansion, oni sobie balują cały czas, oni żyją, pełnią życia. I to jest ten kontrast, mimo że mówimy o dwóch przedstawicielach, no tej klasy raczej wyższej, tej, tej hollywoodzkiej elity, to widzimy dwa zupełnie różne światy: świat świeżości i świat przemijalności. I zasadniczo tyle możemy powiedzieć o tym filmie, bo reszta byłaby spoilerem, ale trzeba jasno zaznaczyć: e, obecność, zarówno Sharon Tate, obecność Romana Polańskiego jest niezbędna dla fabuły tego filmu, mimo że pojawiały się komentarze, wiele komentarzy, że to jest tak jakoś wrzucone od niechcenia, że ten film także żeby działał, gdyby ich nie było. Nie, zupełnie się z tym nie zgadzam, dlatego że ten film tworzy dodatkowy kontekst, raczej taki, że nie trzeba być nawet mocno zaangażowanym widzem, nie trzeba być e, widzem, który wie, co się dzieje na świecie, który jasno kojarzy fakty, to jednak, gdy wspomni się nazwisko Sharon Tate i wspomni się rok 1969, i nawet konkretnie wspomni się datę 8 sierpnia 1969, to widz już ma poczucie, że wie, co się stanie. Widz już ma poczucie, że to jest historia, którą on zna, ale w tym filmie odkryje ją Odrobinę inaczej, odkryje ją głębiej. I w tym momencie Quentin Tarantino fantastycznie bawi się swoimi oczekiwaniami, i to jest rewelacyjne. Mimo, że trzeba znowu wrócić do tytułu tego filmu. Pewnego razu w Hollywood. I co ten film może oznaczać? Raz, że jest to nawiązanie do Westernów. 2. ja w tym doszukuję się takiego urywka bajkowości. W sensie, to jest taka pocztówka filmowa, dlatego, że to jest. Wycinek codzienności tamtych lat. Mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby wczuć się w klimat 1969 roku. I mamy też tego Romana Polańskiego, który jest fantastyczny dla polskiej widowni, bo nawiązań do Polaka i do tego, jakim on jest i że jest Polakiem jest mnóstwo, i widzowie w Polsce się fantastycznie na tym bawią, bo o, mówią o nas. I mówią o nas i o Rafale Zawierusze, też się mówi sporo od twórcy roli Romana Polańskiego, a o tym co on ma do powiedzenia na temat współpracy z Quentinem Tarantino, porozmawialiśmy sobie z nim przy okazji Nowych Horyzontów i o tym posłuchacie sobie już za chwilę. Jaki on jest, jaki jest Quentin Tarantino, bo plotki o nim, jaki on jest na planie chodzą różne. To, czego ja doświadczyłem, no to było tak, że każdego dnia, kiedy wchodziłem na plan, witałem się z nim i żegnałem się z nim osobiście. I, i, i zawsze mieliśmy uścisk, i zawsze było powiedzenie, dziękuję i jestem tutaj dla Ciebie znowu, kiedy tylko chcesz, robię to, co chcesz. Oczywiście w momencie, kiedy pracował, raz było tak, że mogliśmy sobie swobodnie rozmawiać, a raz było tak, że lepiej nie przeszkadzać mu, że wyczuwałem energię, i ja też nie chciałem jakoś nachalnym być w tym jakby kontakcie, robiłem po prostu to, czego ode mnie oczekiwał, ale jest genialny, jest, jest wybitnym reżyserem, pasjonatem po prostu charyzmatycznym, który stwarza swój świat i swoją rzeczywistość, buduje zaraża się tym i jednocześnie rzuca ten taki te, to, to światło na całą ekipę. To, jak pracuje i to też, co, co daje innym, jest po prostu zaraźliwe. I ty czujesz się jak na jakimś haju. W jednym z wywiadów Timothy Olyphant opisywał, że co go najbardziej zaskoczyło na planie Quentin Tarantino, to absolutny zakaz używania telefonów komórkowych pod groźbą wywalenia. Naprawdę tak było? Tak, tak było naprawdę. Gdzieś słyszałem, że kogoś tak, ko, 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 kogoś wzięli i wysadzili z siodła. <laughs> tu było tak, to też się z tym spotkałem. No, zaskoczyło mnie to na plus, pozytywnie, bo mogliśmy siedzieć i naprawdę czuć, że robimy kino, a nie siedzimy, nie wiem, czytając, co tam. W moim przypadku na przykład co się w Polsce dzieje albo kto tam co powiedział i tak dalej i tak dalej. I myślę, że to jest też lekcja dobra, żeby po prostu robić to co się kocha, robić to co jest moją profesją i nie wchodzić w czyjeś buty. I po prostu nie, nie starać się nie wiem, być, być po prostu ekspertem od wszystkiego. Bądź ekspertem w swojej dziedzinie, a dalej rób te rzeczy z pasją i okej, okay, bądź ekspertem w innych dziedzinach, ale jednak ze świadomością tego, że to nie jest Twój zawód. Poleciałeś do Los Angeles, to miałeś taki moment w sensie na planie, już stałeś mieć takie, Boże, kocham swoją pracę. Tak, no zawsze tak miałem. Ale przy każdym pracy, czy to był przepis na życie, czy to, był, czy to było. No, Andrzej Barański, rola u niego, główna rola księstwo. Wstawałem i mówiłem, no, kocham swoją pracę. Było ciężko, no i jest ciężko. Wiadomo, że to, jest, to nie jest łatwy zawód. To jest zawód niepoważny często, ale dlatego trzeba go wykonywać w 100% na serio. Rzecz, która mi się w tym momencie. Podczas tej rozmowy bardzo podoba, to to, że widać, że ty żyjesz tym filmem. W sensie to nie jest tak, że musisz tutaj odpełnić robotę, żeby podpromować, tylko ty żyjesz tym, bo jesteś tak podekscytowany, że. Wow, ten film wychodzi. Jesteś bardziej podekscytowany niż pani Tarantino od tego następnego filmu. Nie wiem, no może jestem, może dlatego, że jestem też częścią tej ekipy, częścią tej rodziny i naprawdę to doceniam i naprawdę cieszę się, że to się mnie przydarzyło i chcę o tym mówić, żeby też ludzie wiedzieli, że. To, o czym marzą, że to może do nich przyjść. Nic do nas nie przyjdzie ponad to, co ma przyjść i co udźwigniemy. Jeżeli ja to dźwigam, to chcę to dźwigać i chcę iść dalej w to. To jest, to jest genialna przygoda, to jest genialna zabawa, jakbym po prostu został wystrzelony w kosmos na Marsa i nagle odkrywam, odkrywam ten świat, a jednocześnie się okazuje, że to jest bliski świat, to jest świat nasz. Tylko wystarczy po niego sięgnąć czasami. No. Genialna przygoda, ale też genialna szansa, co? Pokazał na przykład Bankarty Wojny i aktorzy, którzy byli z Niemiec i z Francji, którzy wybili się, przeszli do tego mainstreamu hollywoodzkiego. Jest to ogromna szansa dla Ciebie, ale czy miałeś taki moment, powiedzmy, zawahania, który towarzyszy na przykład aktorom, którzy dostają propozycję ekrania w filmie o Jamesie Bondzie? Ma mają zagrać Bonda. I pojawia się takie zawahanie, że oni już do końca życia będą utożsamiani jako James Bond. Nie boisz się, że możesz być do końca życia Romanem Polańskim, czy może nie przeszkadza Ci to? Nie, nie boję się tego, ja jestem aktorem. A to, co najbardziej kocham, to właśnie wcielanie się w różne charaktery, w różne postaci. E i po prostu teraz, teraz mówimy o tym w filmie, ale ja już jestem teraz na Orle, w okręcie, na okręcie podwodnym. Or, orzeł ostatni patrol Jacka Bławuta. Przed chwilą skończyliśmy Najmro. Zaraz po filmie Quentina Tarantino zrobiłem The Soviet Sleep Experiment w Minneapolis. Przez półtora miesiąca kręciliśmy, gdzie zagrałem rosyjskiego naukowca, jedną z głównych ról. Także to robię dla widzów. I jak gdyby... jeżeli będą mówili, że zagrałem Romana Polańskiego, no tak, no to co? No przecież to nie jest kłamstwo. No tak się wydarzyło. A jeżeli chodzi o Jamesa Bonda, bardzo bym chciał Jamesa Bonda zagrać. Jamesa Bonda, czy jakbyś na przykład musiał zostać złoczyńcą w filmie o Jamesie Bondzie, to miałbyś z tym problem, czy no zgodziłbyś się? Nie, oczywiście, że trzeba by było rozmawiać. Jednak James Bond to jest James Bond, ale nie przeszkadzałoby mi to. Tak jak było z Tomkiem Kottem, który ponoć miał zagrać w filmie o Bondzie właśnie złoczyńcę, ale zmienili reżysera, wszystko się pozmieniało. Jest teraz fala wznosząca polskiego aktorstwa na świecie. Wcześniej tego nie było w ogóle, co, co, Zachód się otworzył na nas? Czy, co, czy coś się zmieniło, czy to jest przypadek? Myślę, że jakaś taka naturalna kolej rzeczy przyszła. I ja sobie to tłumaczę tak, że kiedyś po prostu dużo filmowców z Polski wyjechało do Hollywood z takim marzeniem: Zrobimy sobie miasto filmowe. I stworzyli miasto filmowe, które jest po prostu mekką i jest y, miejscem, do którego każdy chce, Dołączyć i w którym każdy chce tworzyć. Wydaje mi się, że ten czas, tych 60 lat, powiedzmy, przeminął. I nachodzi taka może naturalna zmiana, jak, jak z przyrodą, jak nieraz ten lodowce nachodziły i wracały, i, i w ogóle. Może to jest też teraz te, taki moment, że tam potrzeba nowej krwi, nowej, nowej świeżości, jakiejś nowej fali. I ja bym bardzo chciał, żebym stworzył taką możliwość dla innych, dla moich kolegów, koleżanek, dla filmowców. Zresztą nie, to nie tylko aktorzy, no mamy Pawła Pawlikowskiego, mamy, mamy no wcześniej Andrzej Wajda, mamy borcucha, który też ostatnio zaistniał. Za, za na Sundance bardzo, bardzo dobre recenzje otrzymał wydaje mi się, że warto, warto po prostu świadomie i jakby odważnie tam w ta wchodzić no, i, i szukać możliwości dla siebie i dla ludzi stąd no, po prostu, no, no jesteśmy filmowcami możemy tworzyć wszędzie pełną wersję rozmowy z Rafałem Zawieruchą znajdziecie na stronie 916.fm oraz na platformach streamingowych Akademickiego Radia Luz na stronie 916.fm możecie także sobie poczytać nasze wrażenia z całego festiwalu Nowe Horyzonty a do dyskusji o najnowszym filmie Quentin Quentina Tarantino, pewnego razu w Hollywood. Wrócimy sobie za chwilę. Pełną wersję rozmowy z Rafałem Zawieruchą znajdziecie na stronie 916.fm oraz na platformach streamingowych Akademickiego Radia LUS. Na stronie 916.fm możecie także sobie poczytać nasze wrażenia z całego festiwalu Nowe Horyzonty. A do dyskusji o najnowszym filmie Quentina Tarantino, pewnego razu w Hollywood. Wrócimy sobie za chwilę. Wracamy do bezspoilerowej dyskusji na temat najnowszego filmu Quentina Tarantino, pewnego razu w Hollywood. Premiera polska tego filmu, 16 sierpnia, my go już widzieliśmy, widzowie w Stanach Zjednoczonych też go już mogli obejrzeć. I pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy po zakończonym seansie tego filmu, to był taki strzał w ciemno, to sobie pomyślałem, wow. Ultra fani Quentina Tarantino. Tacy bardzo zagorzali, tacy wręcz fanatyczni fani Quentina Tarantino będą bardzo rozczarowani po tym filmie. Miałeś rację. Dzień później wszedłem w komentarze, wszelkie różne po tym filmie i co? I okazało się, że wyszło na moje. Bo jakbyśmy mieli je przytaczać, to najczęstsze jest takie: o, o tęsknię za starym Tarantino. O, on już nie pamięta, jak to, się, jak to się robi, takie ciekawe postaci, jak się je wprowadza z taką pompą. O, y, nudny, o, Ech. Quentin się wypalił. Tak, tak, tak. Wypalił się, wypalił się w swoich klasycznych y, chwytach. Wypalił się w filmie, który tak naprawdę jest kwintesencją Quentina Tarantino. Tak, to jest. Y, akurat pomyślałam o tym filmie w kontekście innego, który y, oglądałam na Nowych Horyzontach, który też odnosił się do starych prac reżysera. No ale Quentin Tarantino robi to o wiele, o wiele, o wiele, o wiele lepiej. No bo to w sensie tak nawet na logikę to biorąc. Mamy film z budżetem na te warunki nieograniczonym, mamy film, na potrzeby którego Quentin Tarantino mógł sobie wybudować całą aleję w Los Angeles i upiększyć ją neonami, grafikami i wszystkim. I ta, ta ulica się pojawia na dwie sceny, ale mimo wszystko parę milionów zostało w nią wpakowanych. Okres, który Quentin Tarantino najbardziej uwielbia, tematykę, czyli autotematykę o kinie, czyli to coś, co Quentin najbardziej uwielbia, film, w którym mówi o jednym ze swoich idoli filmowych, Romanie Polańskim, no to tak, no to ja bym się rzeczywiście wypalił przy takiej tematyce, zwłaszcza, że wszyscy go zmuszali do tego, żeby taki film stworzył. Więc my zaprzeczamy i jednoznacznie stwierdzamy i nawet nie chcemy tego poddawać pod dyskusję. Quentin się nie wypalił. Quentin nie jest zmęczony tym kinem. Aczkolwiek po tym filmie, tak jak wcześniej nie dawałem w to mocno wiary, że Quentin Tarantino zapowiada, że z nakręci w swoim życiu tylko 10 filmów, a później szlus. I to jest jego film dziewiąty. To po tym filmie już tak nie biorę tego z dystansem, tylko myślę sobie, okej. Okay ten człowiek chyba faktycznie już się tak szykuje na emeryturę. To jest piękne, poże... to byłoby piękne pożegnanie Quentina Tarantino z kinem. E, wiesz co, ja słyszałam już tyle odejść na emeryturę, że nie no chcę to mi się... Ale to byłoby jego pierwsze w sumie. Nie chcę mi się w to wierzyć. Damien... Daniel Day-Lewis odchodził na emeryturę, Robert Redford odchodził na emeryturę, tamten odchodził na emeryturę i każdy z nich wracał. Więc jeżeli Quentin zrobi 10 filmów i koniec, to... Będzie mi smutno, ale będę to bardzo szanowała. I będziesz też oczekiwała, aż wróci. Dziewiąty film, który jest pożegnaniem, no trochę z kinem w takim sensie, że raz powraca. Większość składu, który dość dobrze utożsamiamy z Quentinem Tarantino, co prawda Tim Roth został wycięty, ale pojawia się w napisach z dopiskiem, że został wycięty, ale Michael Madsen, James Remar, no, ty, ty, ty Zoe Bell, te nazwiska, które gdzieś tam dzięki Tarantino się wy, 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 wybiły, to choćby w rolach symbolicznych się pojawiają. I jak już wspominaliśmy wcześniej, jest to film autotematyczny, i wydaje mi się, że nie chcę zgadywać, jaka była intencja Quentina Tarantino w tym filmie, ale na pewno chciał pokazać magię kina i miłość do kina. Zwłaszcza, że czy jego ostatnim filmem ma być Star Trek ostatecznie, czy jeszcze o tego O tym nie się wiadomo? mówi, że to może być Star Trek, jest to pomysł tak abstrakcyjny, że, że, że chętnie bym to zobaczył na ekranie. Nie mogę się doczekać Star Treka. Tarantino. Wow. Ja też, to byłoby fascynujące i życzyłbym sobie, żeby to był też Star Trek dziejący się w latach 60-tych, taki w starym stylu, ale odchodzą, odchodzimy od tematu. E, miłość do kina, pasja do kina i uwielbienie kina to jest to, to przesłanie, które płynie z, z ekranu podczas tego filmu i też gdybyśmy mieli się odnieść do tych zarzutów o wypalenie i o to, że, że się skończył Quentin. Ja bym nie powiedział, że on się skończył. Skończył się stary Quentin Tarantino, tego, którego kojarzymy z latami 90., czyli Wściekłe Psy, Pulp Fiction, Jackie Brown. Eee, to już nawet nie jest ten Quentin, który robił Kill Bill, który był świetny. Mm -hmm. Bardziej bym powiedział, że rok 2009, 10 lat temu, to jest otwarcie nowego Quentina Tarantino. To są bękarty Wojny, które były filmem innym niż te wszystkie pozostałe. Filmem, który jako pierwszy próbował coś przekazać, mimo że był bardzo lekki w oglądaniu. Trudny w treści, lekki w oglądaniu, z przesłaniem, które nie jest oczywiste. Później był Django, który też był próbą takiego rewizjonistycznego westernu, który trochę się tam bawi z tą konwencją. Nienawistna ósemka, która była krytyką polityczną, to jest w ogóle. Wydaje się niedorzeczne, że Kłęt Internet się bawi w takie filmy. Wydaje mi się, że z wszystkich tych trzech, które wymieniłeś tu, właśnie Nienawistna Ósemka, najbardziej wracała do tych poprzednich, ale. Z jednej strony tak, z drugiej strony to był dwu i pół godzinny film, który oglądał się jak sztukę teatralną. I teraz mamy pewnego razu w Hollywood, który może się zdawać, że się dłuży. Moim zdaniem to jest film artystyczny. Bardzo, wręcz by nie powiedzieć, arthouseowy, bo jest tam dużo elementów slow, jest tam dużo elementów, które. Nie podnoszą nam całego napięcia i nie posuwają akcji jeszcze bardziej do przodu, tylko one się rozkoszują. Tym okresem, tymi czasami, tymi kadrami, tymi aktorami, one po prostu sobie płyną tak zwolna. Mm -hmm. Więc tak jak początkowo miałem pewne zastrzeżenia, jak zobaczyłem, że to jest film Zamknięcia Nowych Horyzontów, to myślałem sobie, a no tak, no znane nazwisko, w sumie premiera w Cannes, e, premiera za dwa tygodnie, a my będziemy pierwsi. No logiczne. Po seansie. Jestem skłonny stwierdzić, że to jest pierwszy i jedyny film w karierze Quentina Tarantino, który nadaje się na to, żeby być pokazywany na takim festiwalu jak Nowe Horyzonty. W ogóle moje myśli w tym momencie skierowały się w kierunku jednej sceny, która się pojawia w tym filmie. To nie będzie spoiler, ale jest taki moment, w którym aktorka ogląda siebie na ekranie i reaguje na to, jak reaguje publiczność na jej rolę i po prostu jest Bardziej ją to cieszy niż samo oglądanie jej na, na dużym ekranie, to jak publiczność entuzjastycznie podchodzi do tego. I wydaje mi się, że właśnie Quentin Tarantino mógłby być tą postacią w tym filmie. Wydaje mi się, że na 100% był, bo ten film sprawia taką przyjemność jemu jako twórcy, jak i nam jako widzom. Tylko należałoby się pozbyć jakichkolwiek oczekiwań, zarezerwować sobie 2,5 godziny wolnego czasu i dać się rzucić w ten wir lat 60., a pomaga w tym rewelacyjna ścieżka dźwiękowa. Coś Obejrzanego Muzyka w filmie pewnego razu w Hollywood jest naprawdę fenomenalna. Polecam Wam sprawdzić ją, czy to na Spotify, czy gdziekolwiek indziej w internecie, czy zamówić sobie ją na winelu, jak się pojawi, bo słucha się tego fantastycznie urzekły mnie absolutnie wstawki z KHJ Radio, które pojawiają się faktycznie w filmie z prawdziwego radia, które było w tamtym okresie, które dodają tego klimatu. Tego się słucha jak ścieżki dźwiękowej jakiejś stacji radiowej z serii Gier GTA. Jest też komentarz Quentina Tarantino pomiędzy niektórymi utworami, to też warto sobie posłuchać. Tak, polecam też sprawdzić podcast Quentina Tarantino ogółem o muzyce i polecam też słuchać audycji Coś Obejrzanego co tydzień w sobotę o godzinie 17, gdzie mówimy o filmach. się Dzisiaj pewnego razu w Hollywood i tego zdania się trzymamy, że to jest film warty polecenia, który no, może śmiało pretendować do miana najlepszych filmów tego roku, ale to oczywiście będziemy sobie podsumować gdzieś w grudniu. Na ten czas się żegnamy. Hania Drążga oraz Józef Poznański. Dziękuję bardzo, że byliście z nami i trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś obejrzanego.